Dzień dobry wszystkim Państwu, dzień dobry, witamy na kolejnej transmisji. Witamy Was z Warty na spotkaniu klasy okręgowej sieradzkiej pomiędzy Jutrzenką Wartą a Sokołem Goszczanów. Spotkanie derbowe, ale derby przyjaźni. Kop, ależ to zrobił Kępniak. Proste uderzenie. Teraz piłka taka. I bramka! I bramka. Błąd, wydaje się, że błąd bramkarza w tej sytuacji. Teraz dobre zagranie. I druga bramka. Druga bramka dla Jutrzenki Warta. Ale teraz przed dobrą sytuacją. Ależ to zmarnował tą sytuację teraz. Teraz przed szansą. Ależ to wyjął teraz zawodnik Goszczanowa. Naprawdę no w punkt ten wślizg. Ale teraz Rosiak. Próba uderzenia, ale świetna interwencja teraz w wykonaniu bramkarza Jutrzenki. Trzeba to zobaczyć ponownie. Naprawdę złapał to bardzo dobrze w ręce tym zbiórką, tym wpłatą. Ale teraz fatalna sytuacja i będzie rzut karny. No i strzelona bramka.
Trzecią bramkę dla drużyny gospodarzy z rzutu karnego zdobywa Kamil Woźniak.
Kamil Woźniak strzelcem trzeciej bramki. I kończy to sędzia.
Łukasz Stańczyk, sędzia spotkania, kończy mecz 16.
Kończy sędzia to spotkanie.
kolejki drużyn
Panie trenerze, no dzisiaj nie były to łatwe warunki. Mieliście swoje sytuacje, ale to, co udało nam się przynajmniej zauważyć, to przede wszystkim niecelne podanie. Dużo niecelnych podań prostopadłych, które no, niwelowało tak naprawdę szansę na zagrożenie bramce przeciwnika. No, z czego to wynika? Dopiero to pierwszy mecz, na pewno ciężkie jednostki treningowe, więc pewno zawodnicy jeszcze czują to w nogach.
Dokładnie, tak jak pan mówi, pierwszy mecz to granie z piłką jeszcze nie wygląda tak, jak powinno. No też wiadomo, teren po przerwie zawsze jest różny, tak?
No ale tu było przewaga gospodarza i to było widać od pierwszego, myślę, momentu. Staraliśmy się zrobić, co możemy, żeby ta kontaktowa bramka wpadła. No ale no nie udało się, wpadła na 3-0, no i mecz praktycznie się zamknął. Niestety dla nas. Przy tej jeszcze właśnie sytuacji bramkarz doznał kontuzji. Mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. A my co? No nie poddajemy się. Naszym celem jest walka o utrzymanie tutaj w tej lidze. Uczymy się tej ligi. Jesteśmy beniaminkiem. No nie udało się powtórzyć osiągnięcia z tamtej rundy, gdzie po thrillerze wygraliśmy 4-3, też było 3-0 do przerwy. Myśleliśmy, że też będziemy dzisiaj w stanie odwrócić te losy meczu, no ale niestety gospodarz był za silny.
No tak, udało się Wam za to zniwelować najlepszego napastnika Ligi Okręgowej Sieradzkiej, czyli Kępniaka. Mimo wszystko jego próby były nieskuteczne, nawet sam na sam nie potrafił strzelić, więc widać, że też gdzieś to czuje w nogach. Ale macie bardzo trudną sytuację i też ciekawą w tej dolnej części tabeli, bo tam naprawdę wiele drużyn jest zainteresowanych utrzymaniem, więc walka będzie na pewno ciężka.
No, dokładnie tak. No, nasze zadanie to jest łapanie jak najwięcej ilości punktów w każdych meczach, nawet z tymi faworytami, tak? No i zobaczymy, co nam na to pozwoli tabela, jak to będzie się rozstawiała, ale to już w późniejszych fragmentach ligi, myślę. My będziemy do każdego meczu się przygotowywać jak najlepiej i będziemy się starali łapać punkty z każdym rywalem. Wiadomo, za tydzień już jest bardzo ważny mecz w kontekście tych tutaj miejsc spadkowych, bo gramy z Dworszowicami, tak? No będzie to ciężki mecz, mamy nadzieję, że tam nam się uda wygrać, tak jak w zeszłej rundzie.
Życzę oczywiście powodzenia w tej walce o to utrzymanie, no i kolejnych ligowych punktów na wiosnę.
Dziękujemy bardzo.
Panie trenerze, dzisiaj wygrana do przerwy 2-0, ale gdzieś wisiało to w głowie to spotkanie z jesieni. Broniliście się przed tym, zdecydowanie bardzo dobrze funkcjonowała obrona u was, przerywaliście te ataki Sokoła, ale dzisiaj no wygrana, na pewno cieszy.
No na pewno cieszy wygrana i cieszą 3 punkty i 0 z tyłu. A co do gry, to jest dużo elementów do poprawy i myślę, że mieliśmy problemy troszeczkę z boiskiem, bo nie mogliśmy wejść, trenowaliśmy na Orliku, a to jest zasadnicza jakaś niedogodność w treningach, także powolutku, powolutku myślę, że troszeczkę będziemy lepiej piłką grali.
No dzisiaj widać, że Kępniak miał naprawdę parcie, może nie na szkło, ale na bramkę. Chciał zdobyć koniecznie, powiększyć ten bilans bramkowy, który ma naprawdę imponujący jak na klasę okręgową. No ale dzisiaj no, albo był dobrze kryty, albo po prostu no, nie szło. Nawet sam na sam nie potrafił wykorzystać tej sytuacji. Natomiast no to inni zawodnicy no, zrobili to, co do nich należało.
No, napastnik jest od tego, żeby strzelać bramki, obrońca od tego, żeby bronił, a on ma tych sytuacji troszeczkę w meczu. No akurat dzisiaj mógł strzelić, no nie strzelił, ale myślę, że w następnym meczu zrobi swoje.
No właśnie, teraz jesteście na piątym miejscu, wyprzedziliście Wartę Działoszyn. Rozumiem, że jak na razie zadowoleni przede wszystkim z początku wiosny, ale także i z całej rundy jesiennej w waszym wykonaniu.
Czy zadowoleni? No trudno powiedzieć, czy zadowoleni, bo tamten mecz z tamtej rundy z Goszczanowem mieliśmy do wygrania, mieliśmy dużo sytuacji, przegraliśmy. Mecz w Działoszynie mógł być inaczej się potoczyć w Wieruszowie, a to jest 9 punktów, także no, ale mogliśmy też i przegrać. Także to myślę, że to oby był taki jak tamta, ta runda była tak jak tamta, to będziemy zadowoleni.
Czy wiadomo, czy kiedyś czwarta liga wróci do Warty?
Nie odpowiem na pytanie.
<laughs> Rozumiem. Trudne pytania.
Chciałbym, ale nie odpowiem. Myślę, że mamy młodzież, która musi dużo pracować, a jak dorosną do piłkarsko, no to można pomyśleć, a ta armia zaciężna to chyba już jest przeszłość Jutrzenki.
No właśnie, na pewno trzeba młodej krwi, młodych zawodników, którzy będą się szybko rozwijać, no i dawać ten impet, bo no szkoda stadionu przede wszystkim, warunki macie naprawdę bardzo dobre, no i zasługuje tutaj to miejsce przede wszystkim i ta lokalizacja na to, żeby czwarta liga tu wróciła.
No, miejmy nadzieję. O.
Dziękuję bardzo, no i powodzenia w kolejnych ligowych meczach.
Dziękuję bardzo, do widzenia.